Odcinku zrobimy sobie małą przerwę od bitew na arenie. Tym razem skupimy się na wydarzeniu, które wystartowało dzisiaj, czyli Turniej Mocy. Dlaczego jest on ważnym wydarzeniem? Jest on ważnym wydarzeniem ze względu na to, że można podczas jego trwania maksymalnie wykorzystać kule runy, czyli jedne z najcenniejszych, najtrudniej dostępnych oraz najdroższych ulepszaczy w całej grze. Dlaczego warto to robić właśnie podczas trwania tego eventu? Dlaczego warto wykorzystywać te kule właśnie teraz? Już Wam tłumaczę. Wchodzimy w zakładkę wydarzenia, następnie w Sojusz Sił. Podczas trwania tego wydarzenia mamy różne misje, za które dostajemy zupełnie za darmo te kule. Nie są one proste do zdobycia i występują naprawdę w bardzo małych ilościach, dlatego warto jest korzystać z każdej możliwości, aby je pozyskać. Pierwszym zadaniem mamy logowanie. Jeżeli przez trzy dni będziemy się logowali do gry, za każdy dzień będziemy otrzymywać po sto kul. Następnie mamy dobrą inwestycję. W dobrej inwestycji chodzi o to, że jeżeli mamy już zmagazynowane jakieś kule runy i będziemy je wydawać, to będziemy dostawać jakby zwrot części wydanych kul. Tak to nazwijmy. Jeżeli wydamy tysiąc, to za darmo dostajemy sto. Jeżeli wydamy dwa tysiące, to jest sto dwadzieścia. Jeżeli wydamy trzy tysiące, to sto czterdzieści, cztery tysiące sto sześćdziesiąt, no i tak dalej, i tak dalej. Co jest ważne, to to, że to się wszystko sumuje. Czyli jeżeli naraz wydamy przykładowo dwadzieścia pięć tysięcy, no to od razu dostaniemy wszystkie te nagrody. Kolejnym zadaniem jest wydanie energii ewolucji, czyli tych fioletowych, fioletowych, niebieskich miksturek z energią. Ym, chyba dwa tysiące, o ile dobrze pamiętam, było do wydania. No i dwa tysiące starczało na to, żeby tutaj całość, e, nagród odzyskać. Droga w górę, czyli walka w wieży. Również można jednym kliknięciem za szmaragdy przejść całość, w związku z czym idzie to bardzo szybko, sprawnie. No i oczywiście polecam wykonanie wszystkich tych misji, żeby zebrać, e, tych kul jak najwięcej. Dodatkowo dla bogatych po prawej stronie mamy również oferty specjalne, w których można za realne pieniądze zakupić, e, te runy. Aczkolwiek ceny są bardzo wysokie, jest to cholernie drogie. No i dodatkowe przedmioty też nie są jakieś specjalnie zachęcające. Więc tak, pięćset, e, kul runy mamy za pięćdziesiąt, czterdzieści sześć złotych około, tysiąc za osiemdziesiąt dziewięć, tysiąc pięćset za sto trzydzieści pięć złotych, dwa i pół tysiąca za dwieście dwadzieścia pięć złotych, trzy i pół tysiąca za trzysta pięćdziesiąt pięć złotych, cztery i pół tysiąca za czterysta czterdzieści pięć złotych, pięć i pół tysiąca za pięćset dwadzieścia złotych. No i jest to największa oferta, jaką można w tej chwili dostać. Teraz pokażę, w jaki sposób codziennie możemy otrzymywać pięćdziesiąt kul runy przy pomocy gildii. Wchodzimy sobie na gildię.
Wchodzimy sobie w nagrody i mamy aktywność gildii. Jak możemy zauważyć po prawej stronie mamy wypisane ilość potrzebnych punktów na poszczególne nagrody. W przypadku, gdy osiągniemy pięćdziesiąt pięć tysięcy punktów, dostajemy pięćdziesiąt sztuk kul runy. Jak to działa? Te punkty się sumują. Każdy z członków gildii wykonuje określone zadania i otrzymuje stosowne punkty. Suma tych punktów dla wszystkich członków gildii w momencie, kiedy osiągnie pięćdziesiąt pięć tysięcy, to każdy członek dostaje te pięćdziesiąt kul dla siebie. Niestety jest to dosyć mała ilość, naprawdę trzeba się mocno wysilić i mocno magazynować te zapasy, żeby ulepszyć glify dla poszczególnych postaci. Pokażę Wam może teraz kilka postaci, jak to wygląda. Lecimy z tymi postaciami. Więc tak, według mnie postaci takie jak Julius, Kyla, Aidan, Lian, Krzeksza, Jasmin, Octavia, Astor, Astaroth, Folio, mm, Masza, Corvus, Satori, Peach, Polaris, Tempus. Następnie, czy mamy tu coś jeszcze godnego uwagi? Tak, ostatnio pojawiła się nowa postać, czyli Gus. Jest to uzdrowiciel. Obecnie muszę przyznać, że mam z nim problem. Nie do końca wiem, czy go glifować, czy też nie. U mnie jest on obecnie na czterdziestym poziomie glifu. Nie jest ulepszony jeszcze ani jeden raz, ponad to, co standard. I szczerze mówiąc, głowię się nad tym. Obecnie na arenach i na wojnach gildii ta postać sprawia się naprawdę całkiem fajnie. Aczkolwiek boję się, że jeżeli będę ją ulepszał zbyt bardzo, to może to być jedna z tych postaci, gdzie więcej oznacza gorzej. W związku z czym na tą chwilę ta postać zostanie tak jak jest. Poczekam ewentualnie, czy ktoś skusi się na to, żeby go rozwijać bardziej i ewentualnie spróbuję się z kimś po prostu skonsultować, ewentualnie może nawet wypróbować w treningu taką postać, czy ona będzie dobra, czy też może mnie trochę zasmuci. Wróćmy sobie jeszcze do początku. Zapytacie mnie może, dlaczego pomijam takie postaci jak Dante czy Oja w tym glifowaniu, dlaczego ich nie wymieniłem jako postaci, które naprawdę warto jest zmaksować. Więc tak, u mnie te dwie postaci są na maksie, aczkolwiek mam pewne wątpliwości, czy zrobiłem dobrze, rozwijając je maksymalnie i czy nie można było ich zostawić na przykład na przedostatnim glifie i czy to nie byłoby lepsze rozwiązanie. Być może mógłbym ulepszyć więcej postaci, I być może mógłbym ulepszyć inne postaci. W tym momencie ja prawdopodobnie będę skupiał się na Lian, na Folio, na Polarisie i na Tempusie. Na tych postaciach będę głównie starał się bazować i spróbuję ulepszyć ich glify. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.